Polacy o rządzie Donalda Tuska. Lekko narasta krytycyzm. Polacy wyrazili opinię o rządzie Donalda Tuska. 37% badanych nie popiera koalicyjnego gabinetu, a 35% ankietowanych zadeklarowało się jako jego zwolennicy, wynika z sondażu CBOS. Z kolei 1/4 badanych wyraziła obojętność. Względem poprzedniego badania zmiany są minimalne. Autorzy raportu przekazali, że lekko narasta krytycyzm wobec rządzącego gabinetu. W kwietniu 35% badanych opowiedziało się jako zwolennicy rządu Donalda Tuska, 37% jako przeciwnicy, a 25% zadeklarowało obojętność, wynika z najnowszego sondażu CBOS. Oznacza to, że w zeszłym miesiącu nieznacznie obniżyła się zarówno liczba zwolenników, jak i przeciwników rządu. W kwietniu o 2 proc., w porównaniu do poprzedniego badania z marca obniżyła się liczba zwolenników rządu Donalda Tuska, poparcie zadeklarowało 35% respondentów. Spadł także odsetek, o 1 proc., przeciwników gabinetu Donalda Tuska, do 37%. Odsetek badanych deklarujących obojętność wobec rządu to 25%. Wzrost o 3 proc. Jak zauważa CBOS, w odróżnieniu od stycznia i lutego rząd ma więc, tak jak w marcu, minimalnie więcej przeciwników niż zwolenników. Polacy o rządzie Donalda Tuska. Minimalne różnice między krytykami a zwolennikami. Sondaż wskazuje, że istotne różnice w stosunku do rządu zauważalne są pomiędzy elektoratami partii politycznych. Najwyższym poparciem rząd cieszy się wśród wyborców KO, 89%, w nieco mniejszym stopniu popierany jest również przez elektoraty dwóch pozostałych ugrupowań tworzących rząd, Lewicy, 69% i Trzeciej Drogi, 60%. Natomiast przeciwnicy rządu dominują wśród sympatyków obecnej opozycji, PiS, 82% i Konfederacji, 75%. Z badania wynika, że wzrósł odsetek negatywnych ocen ogólnego bilansu czteromiesięcznej działalności rządu, 45%, wzrost o 2 punkty, podczas gdy liczba ocen pozytywnych pozostała na dotychczasowym poziomie, 41%.
Polacy o rządzie Donalda Tuska. Lekko narasta krytycyzm. CBOS zauważył, że praktycznie nie uległy zmianie opinie o polityce gospodarczej rządu. Nieznacznie wzrosła liczba pesymistów sądzących, że polityka rządu nie stwarza szans na poprawę sytuacji gospodarczej w Polsce, 44%, wzrost o 1 punkt, przy utrzymującym się na tym samym poziomie odsetku optymistów wierzących w możliwość poprawy, 43%. Dodano, że w kwietniu również w społecznym wizerunku premiera obserwujemy jedynie bardzo małą zmianę. Po marcowym, niewielkim pogorszeniu notowań minimalnie wzrosła liczba deklaracji zadowolenia z tego, że Tusk stoi na czele rządu, 41%, wzrost o 1 punkt, a jednocześnie zmalał odsetek niezadowolonych, 48%, spadek o 1 punkt. Jak podsumował CBOS, w kwietniu, po marcowym pogorszeniu ocen, notowania rządu w stosunku do poprzedniego miesiąca zmieniły się nieznacznie. Niewielkie zmiany częściej były jednak na minus niż na plus. Autorzy raportu zaryzykowali stwierdzeniem, że w ostatnim czasie lekko narasta krytycyzm wobec rządzącego gabinetu.